Siema, siema, kryptoświry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku związanym z Bitcoinem. Z Bitcoinem widzimy się, albo raczej słyszymy się, bo jeszcze żeśmy się nie widzieli w niedzielę, wyjątkowo, nie w środę, nie czekamy do środy, bo środa to dzień <laughs> wykresu, ale musimy się nagrać troszkę wcześniej z uwagi na zaistniałą na rynku pomidorową. Ta pomidorowa i tutaj piwnica pojawiła się nagle, nagle dla tych, którzy nie patrzyli na rynek, nie spodziewali się takiego wydarzenia. Natomiast ci, którzy się tego spodziewali, e, myślę, że zbytnio zaskoczeni nie byli. W związku z powyższym zapraszam Was na ten odcinek, ponieważ w dzisiejszym materiale chciałbym Wam przedstawić e, swoją, jak zwykle, opcję tego, gdzie szukać najważniejszych punktów, wobec których cokolwiek ewentualnie może się sensownego wydarzyć i dać odpowiedź, co będzie dalej. To jest pierwsza kwestia. I druga kwestia, dlaczego te punkty są takie istotne, więc myślę, że warto zostać ze mną chwilkę. Zatem lecimy z koksem. Oczywiście na początek ogłoszenia osiedlowe. Ja nie jestem doradcą finansowym. Wszystko, co usłyszycie w tym materiale, nie może być traktowane jako porada inwestycyjna. Swój kapitał inwestujecie na własne ryzyko, a to są tylko moje twórcze e, przemyślenia, którymi się z Wami dzielę. Jeżeli oczywiście jest to dla Was zrozumiałe, no to petardinho. Jeżeli to nie jest zrozumiałe, to telewizinio i oglądacie jakieś e, fajne rzeczy w niefajnych kanałach. E, co tu się wydarzyło? Bo teraz przejdźmy do sedna odcinka. Aha, jeszcze jedna wa- ważna rzecz, jeżeli chodzi o ogłoszenia osiedlowe, to zapraszam Was bardzo serdecznie do grupy na Telegramie, link macie na dole w opisie filmu oraz oczywiście na mojego e, Twittera, e, tak wygląda se mój Twitter. Zapraszam Was bardzo serdecznie, żebyście się nie pogubili i tam będzie coraz więcej e, informacji też związanych z eksperymentem, ponieważ na razie tylko E, myślę, ze stałych osób na Twitterze jest pewien ziomeczek Łukasz. <laughs> Reszta z doskoku zadawała pytania, tych pytań pojawiło się dużo, ja je zebrałem do kupy i w związku z eksperymentem postanowiłem odpalić go jeszcze raz, żeby faktycznie zrobić to, o co poprosiliście, czyli na sztywno ustalić pewne zasady. W związku z powyższym w najbliższych kilku dniach spodziewajcie się odcinka w tej kwestii. E, uprzednio to, co zostało zamknięte tuż po wakacjach, faktycznie bardzo fajnie wyszło. Win rate w tym eksperymencie musi wychodzić sto procent, ewentualnie będzie sto procent straty. Ale czy mój eksperyment da mi jakiś zysk, czy nie da, czy mnie spuści z torbami, to się okaże za jakiś czas. Natomiast wracając do aktualnie dzisiejszego odcinka, słuchajcie, no cóż takiego się wydarzyło? No ci, którzy śledzą rynek krypto, to na pewno wiedzą już, co się wydarzyło.
Myślę, że tutaj analizowanie jako fakty w telewizji i klikanie kolejnych zakładek nie ma kompletnie sensu. W telegraficznym skrócie Amerykańcy znowu będą starali się o możliwość, że tak powiem, odwoływania się od decyzji sądowych odnośnie X R P i znowu będą chcieli dalej, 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 dalej w krypto. Nie chcą odpuścić, w związku z powyższym to była pierwsza pomidorowa informacja do naszej zupy. Druga na przykład pomidorowa informacja, to jak wiecie, pojawiły się newsy, że Elon Musk od Tesli sprzedaje bitcoiny należące do SpaceX, no i generalnie zaczęła się robić panika, no i cóż, mamy tak jak mamy. Oczywiście pozostałych drobnoustrojów newsów związanych z zapowiedziami, że będą podnoszone stopy, że będzie agresywna walka, bo inflacja nie ustępuje, ble, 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 ble i te wszystkie informacje, które analizowaliśmy zawsze w poprzednich odcinkach, dobiły tylko gwoździa do trumny. Tak czy siak spotkaliśmy się z pomidorem i ruchem to the piwnica. No i teraz jedna bardzo ważna informacja, bo tak jak mówiłem ostatnio, że nie bardzo jest co oglądać na wykresie, że jesteśmy w nudnym range'u, natomiast przestrzegałem, bardzo przestrzegałem nad decyzjami inwestycyjnymi właśnie w tym okresie. Bardzo przestrzegałem, nawet był taki tytuł materiału, e, uważaj na swoje decyzje e, inwestycyjne, właśnie dlatego. E, skąd, pamiętajcie, było to e, moje kłękanie, że uwaga, uwaga, bo może się coś wydarzyć. No właśnie z tego, że S O P R historycznie był bardzo dawno temu w takim układzie jak tutaj, czyli mieliśmy na wskaźniku, który pokazuje, kto realizuje zyski, czy większość jest na zyskach, czy na stratach, mieliśmy range albo taki totalny nudny okres, kiedy nic kompletnie się nie dzieje. W związku z powyższym rynek był niezdecydowany i mówiłem, że jest takie przeciąganie liny, w którą stronę to nie wiadomo. Albo e, cena mogła wystrzelić do góry, bo, bo, bo przy tak napiętym, ja mówiłem, to jest napięte jak struna, jak cięciwa i tak dalej, że e, albo był nam potrzebny pozytywny e, news, jakiś boom, albo właśnie negatywny, który nam zrobił pomidorową. No i pojawiły się właśnie te newsy negatywne, które jako zapalnik pos-, spowodowały e, spadek. I pamiętacie, co mówiłem o tych, e, bodajże nie wiem, jakich ja tam imion używałem, no załóżmy, nie wiem, tu inwestor X, który kupił, tu będzie miał tyle straty, tu będzie miał już więcej, tu będzie miał więcej i on chce sprzedać tu, ten, który ma tu stratę, chce sprzedać tu, żeby ciąć czerwone pole i w związku z powyższym e, mówiłem, że może się paniczna wyprzedaż pojawić, ponieważ właśnie e, krótkoterminowi hodlerzy aktualnie balansują nad przepaścią. I tak się stało i mamy, tak jak widzicie, pomidorową S O P R legł nam na zero dziewięćdziesiąt sześć, tak jak widzicie, podobne wartości wybijał e, dawno, bo zero dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, zobaczcie, wybijał, jak Bitcoin dobijał do dwudziestu tysięcy, tak? W związku z powyższym e, większość ludzi się e, skasowała z tego zysku.
e, a raczej sprzedała stratę, bo to tak można wyglądać, tak? Bo tam nie było S O P R na załóżmy jeden zero siedem i zaczęło spadać, tylko S O P R było przy jedynce, więc każdy spontaniczny, agresywny ruch ceny w dół powodował, że ludzie godzili się na sprzedaż, na sprzedaż, e, straty. No i teraz powstało nam pytanie, bo wcześniej patrząc na wykres niewiele widzieliśmy, teraz patrząc na wykres widzimy już więcej. E, ruch spadkowy, jaki powstał, e, przede wszystkim, e, po jakby sprawdzeniu, zmierzeniu wcale nas nie zaskoczył, a przynajmniej wcale mnie nie zaskoczył, bo poziomy, które na tym ruchu powinny być, e, uwzględnione, zostały uwzględnione, tak? Czyli mamy ruch spadkowy i teraz wracając do sedna, do odcinka, do, do, do tytułu tego materiału dzisiejszego, poziomy, które będą nam, punkty zwrotne, które będą nam towarzyszyły i gdzie, jak ich, e, szukać będę, przynajmniej ja. No to przede wszystkim tak, no ci, którzy oglądają mnie regularnie, wiedzą, że właśnie na tym pułapie torba na spocie została załadowana niczym wasze walizki na wakacje. Ci, którzy dopiero polecą oczywiście, bo ci, którzy już byli, to mają chlip, chlip. Także zgodnie z tym, co ktoś pytał w ostatnio w komentarzu na YouTubie, dwadzieścia pięć ka pisałem, że będzie dla mnie okolicą do załadowania torby. Pierdut, no i mamy. I teraz co ja chcę robić dalej i czego chcę szukać dalej, tak? No to sprawa wygląda w sposób następujący. Przede wszystkim dwadzieścia pięć tysięcy musi nam się utrzymać w przy mm, ewentualnych dalszych spadkach jako betonowa zapora. Jest tą betonową zaporą i żebym nie, żebym nie był gołosłowny, to ta betonowa zapora, słuchajcie, już dała o sobie znać. A mianowicie gdzie? Ano właśnie mianowicie tu. Zobaczcie historycznie z przeszłości, tak? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Bitcoin nam, e, tutaj parę, e, naście, dziesiąt, pierdoldziesiąt minut, godzin i tak dalej wstecz, jak spojrzymy, to zobaczcie. E, dwadzieścia pięć tysięcy wywołało ogromną likwidację pozycji długich, tak? Czyli jak cena spadała, zobaczcie sobie, mamy, e, cena sobie wybiła te tutaj dwadzieścia osiem, podjeżdżaliśmy po trzydzieści, później w maju cena zaczęła być w korekcie, tak? Mieliśmy w maju cenę w korekcie, powolutku cały czas cena spadała, szukaliśmy wyjątkowego miejsca, które nam się pokaże jako miejsce dla ludzi, którzy się zapompują. Stąd moja odpowiedź na pytanie w komentarzach, gdzie ja mam zamiar się zapompować, była właśnie na dwadzieścia pięć tysięcy, bo zobaczcie, cena spadała cały czas, maj, czerwiec i nagle w czerwcu mamy, e, dwadzieścia pięć tysięcy dotknięte i zobaczcie, jaka potężna likwidacja pozycji długich. Oczywiście te likwidacje pozycji długich spowodowały dalsze spadki, tak? Czyli zjechaliśmy z dwudziestu pięciu, tak jak widzicie tutaj siedemset, do finalnie dwudziestu pięciu sto. Natomiast to była informacja, jeżeli mamy tak ogromną likwidację pozycji długich, to sprzedaje nam się tylko jedno, ym, tylko i wyłącznie jedno info z rynku, że w tym miejscu Bardzo dużo osób wierzyło w odbicie, tak? I oni nie chcą łatwo skóry sprzedawać, oni nie chcą wcale spuszczać tego bitcoina niżej, stąd też, tak jak widzieliście moje nagranie przed moim urlopem, co mówiłem, że raczej nie spodziewaj się, że będzie pomidor i kupisz bitcoina za tysiąc dolców, że dwadzieścia pięć, ja wtedy mówiłem, będzie naprawdę mocną zaporą, tak? I popatrzcie, mamy tutaj potężny ruch i zobaczcie, że tutaj mamy ogromną likwidację, która się pojawiła e, pozycji długich i to też była e, wypadkowa tego e, ruchu, który ostatnio powstał, tak? Czyli oprócz tych informacji, które Wam podałem, oprócz krótkoterminowych hodlerów bitcoina, to też musimy zobaczyć na te likwidacje. Były ogromne likwidacje, czyli dźwignią wojujesz, od dźwigni zginiesz. Ale, ale moi drodzy, poczekajcie, bo jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Jak wrócimy sobie tutaj do rynku, to teraz zobaczcie na likwidację pozycji krótkich, czyli one w ostatnich okresach były wybiórczo, że tak powiem, jak powiększymy sobie ten wykres, to będziemy to lepiej widzieć. Zobaczcie, likwidacje pozycji krótkich były niewielkie, jednorazowe skoki ludzi, którzy shortowali od trzydziestu tysięcy, tak? No czyli jakby to jest logiczne, bo tak jak tam przy dwudziestu pięciu ludzie grali longi i się wybijali, tak samo tutaj mamy przy trzydziestu wybite shorty, ale zobaczcie, co jest bardzo ważne. Jak cena bitcoina spadła do dwudziestu sześciu tysięcy i zaczęła szorować przy tych dwudziestu sześciu, czyli tam jak popatrzymy na wykres, przez chwilę nawet byliśmy w okolicach dwudziestu pięciu z groszem, tak, według TradingView i według korelacji do Binance, to zobaczcie, jaki tutaj jest bardzo ważny news dla nas, czyli potężna ilość shorterów wierzyła, że teraz to już runiemy nie wiadomo jak nisko i oni się poładowali tam do tych shortów, bo już teraz jak Bitcoin tak o, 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 wróć, wróć, jak Bitcoin tak o runął, to już teraz, panie, tysiąc dolców. I oni się poładowali, a rynek ich zatrzymał, tak? Czyli po raz kolejny mamy tu potężną inf-, y, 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 likwidację pozycji krótkich, czyli po raz kolejny rynek nam powiedział w tym momencie, że hola, hola, chłopaku, dziewczyno, to jeszcze nie ten etap. No i teraz co się powinno wydarzyć od tego ruchu? To, że tutaj ten y, biegnący nosorożec, y, słoń, nie wiem, rozpędzony pociąg się wykoleił, czy tam przydzwonił łbem o ścianę, to jest pierwsza kwestia, ale to nie jest koniec. Tu została po prostu wygrana bitwa w tym trendzie spadkowym. Teraz kolejna bitwa, jeżeli ma się rozegrać, na pewno rozegra się tutaj. I teraz oczywiście, tak jak wiecie, albo będziemy mieli scenariusz, że robimy double bottom i wówczas kita. Nie bez przyczyny narysowałem to w ten sposób, bo tutaj właśnie są te kolejne dwa bardzo ważne punkty. Jeżeli szukalibyśmy dalszych kroków inwestycyjnych, tak, jeżeli da-, dalszego spoglądania na wykres, to musimy sobie odpowiedzieć na bardzo ważne pytanie.
To, co pokazałem Wam na likwidacjach i te wnioski, które można wyciągnąć z tego, co jest na likwidacjach, czyli że historycznie przy dwudziestu pięciu tysiącach, boom, tam chcemy bronić terenu i pokazaliśmy po raz kolejny, że tu będziemy bronić terenu jako ludzie, którzy chcą, żeby Bitcoin wzrastał. No i jest, zobaczcie, nawet po knocie widać potężne wypchnięcie ceny. I teraz, żeby ten scenariusz był logiczny, który ma się rozegrać, to pamiętajcie, że w tym miejscu będziemy wiedzieli, lub w tym miejscu, czyli na Fibonacci pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt jeden procent korekty tego ruchu spadkowego, będziemy wiedzieli, co będzie dalej grane. Bo w najlepszym wypadku my będziemy po prostu w takim range'u się poruszać teraz, czyli będziemy konsolidować i zastanawiać się znowu, co się dzieje. Wtedy będziemy obserwowali znowu krótkoterminowych hodlerów, czyli będziemy szukali tych, którzy zdążyli się tutaj cudem wkupić. No dziękuję, tak, dobrze pamiętacie, co mówiłem pięć minut temu, ja też tutaj jestem, tak? Czyli będziemy szukali ludzi, którzy, którym udało się ustawić zlecenie i zrobić zakup i co ci ludzie zrobią w tym miejscu, tak? Czyli S O P R będzie nam pokazywał, e, to, co się wyprawia. Oczywiście będziemy obserwować nastroje na, e, dźwigniach, co oni próbują nam przekazać. No i przez to będziemy mogli wysunąć informację, czy Bitcoin chce wyjść wyżej i wrócić do dużego range'a pod dwadzieścia, między dwadzieścia pięć a trzydzieści tysięcy, bo to oczywiście jest możliwe. Czy czeka nas najgorsza opcja, czyli dojdziemy do punktów korekcyjnych na Fibo i niestety będziemy atakować w dół. Ten ruch, jeżeli... Pamiętajcie to, co teraz jakby chcę Wam przekazać, bo jeżeli na tych poziomach, czyli dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem tysięcy, czyli to, co mamy tutaj w tych zakresach bardzo ważnych korekcji bi-, ym, na Fibo, jeżeli w tych zakresach pojawią się ogromne likwidacje pozycji długich, no to będziemy mieli problem, tak? Bo ludzie będą chcieli pchać Bitcoina jednak do góry, będą chcieli wierzyć, że on wróci pod trzydzieści tysięcy, skoro bardzo ładnie się obroniliśmy tutaj. Natomiast, y, w tym momencie dostaniemy feedback, nie, jednak wracamy. I teraz ten odcinek ceny i ten pułap będzie najważniejszy. Tutaj znowu będziemy musieli określić, czy ludzie chcą ko-, po raz kolejny, dokładnie tak samo jak tutaj była obrona, dosłownie jak bitwa pod Grunwaldem, można powiedzieć, i czy to się wydarzy po raz drugi. Bo jeżeli wydarzy się po raz drugi i po dniu, po dwóch dniach, bo niestety wszystkie te wskaźniki, one działają, tak jak wiecie, z opóźnieniem, więc my nie jesteśmy w stanie na bieżąco, tak? Nie mam tutaj interwału, załóżmy, em, żaden interwał nie będzie tak przejrzysty jak ten dzienny, który się pojawia po północy, tu informacja, co się wydarzyło na danych sieciowych. Więc jeżeli my po raz kolejny się będziemy w stanie tutaj obronić, no to petarda, bo tak jak Wam powiedziałem, wtedy możemy sobie to rozrysować w taki sposób, tak, double bottom i wtedy faktycznie albo wracamy do range'a, albo właśnie może będzie ten atak, którego chcemy, tak? Natomiast uwzględniając to, że to podnoszenie stóp procentowych i te wszystkie czynniki giełdowe, które mogą sprawić, że Bitcoin nie będzie znowu miał pary, będzie raczej w tym trendzie spadkowym się znowu utrzymywał, spowodują, że rozegramy się w ten sposób, zrobimy korektę ruchu spadkowego i niestety rozegramy się wówczas w kierunku pomidorowej i tutaj piwnica. Także to, co Wam tutaj przekazuję, to są moje najważniejsze punkty docelowe, pod które ja będę analizować sobie to oczywiście na bieżąco też dla Was już teraz i będziemy yy, próbować przewidywać, co rynek ma w planie. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo za słupki. Zapraszam do następnych, do udostępnienia filmów, do lajkowania, do komentowania. E, dalej nagrywamy, dalej walczymy, dalej próbujemy z rynkiem e, zarobić. Znaczy ja próbuję, a wy, skoro jesteście, oglądacie, to też na pewno po to, żeby ten kapitał jakoś coś ze sobą zrobił. No i tak jak obiecałem, e, z eksperymentem, ponieważ on aktualnie jest otwarty, aktualnie od nowa, od początku, od stu dolarów e, jest uruchomiony i no teraz generuje minus tam siedem procent z uwagi na pomidorową, natomiast celowo go zostawiam, celowo Wam nagram, spiszę elegancko zasady, wobec których ja będę funkcjonować i po prostu w przyszłym roku na wakacje chcę Wam pokazać, czy to miało sens, czy nie miało, czy jeżeli rynek krypto runął, to poszedłem z torbami, bo niestety ten eksperyment będzie bardzo bolesny, jeżeli rynek pójdzie w błoto, bo stracę całość, jeżeli rynek pójdzie do góry, niestety, znaczy na szczęście, ale no wtedy to the moon i to the, nie wiem, wybierzecie mi wycieczkę. <laughs> Dzięki Wam bardzo serdecznie, że jesteście, trzymajcie się i do usłyszenia.